Śliska jest tylko z jednej strony.
Dzisiaj odbyła się na rynku krakowskim impreza plenerowa o nazwie Dzień Niewydolności Serca. Organizujemy ją wspólnie z Heart Failure Association Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego jako element zwiększania świadomości społecznej na temat tego schorzenia. Mamy nadzieję, że dzięki temu mały krok zrobiliśmy w kierunku profilaktyki niewydolności serca i tego, żeby mieszkańcy Krakowa i turyści, którzy tutaj dzisiaj byli, wiedzieli, co to jest i tą informację w jakiś sposób rozszerzali.
Taką odpowiednią podpórkę metalową, tak to nazywamy.
Teraz pani Ania trzecie awokado wciska do tego miksera. Potem doleje pewnie czegoś, co tutaj widzę. Wody doleje, okazuje się.
A może byśmy tak, najmilszy, wpadli na dzień do Tomaszowa.
Oczy tej małej, jak dwa błękity, myśli tej małej, białe zeszyty, a on był dla niej jak młody Bóg, żebyż on jeszcze kochać mógł.
Ucisz serca, ucisz serca w białym świetle rozpalonych świec. Ucisz serca, ucisz serca, czarne gwiazdy serc.